Siema ludziska, z tej strony się kłania Shogo. Dzisiaj będzie opening, że tak powiem. Będzie opening Pandory Boxa. Jest to konsola typu arcade z grami po prostu stylizowana na arcade, czyli wiecie, gałki, duże przyciski, te sprawy, jak się chodziło na salony z grami. Paczusia przyszła, no to jedziemy. Duże bydle, od razu mówię. O, bydlaka. Jak widać, nie powiem, skąd jest zamówione, bo kto będzie chciał, to już wie. Czy po opakowaniu się skapnąć. Dobra, no to jedziemy. To nie nalepkę z adresem zdjąłem wcześniej. <laughs> To nie było. Trochę podjarany, jeśli chodzi o arcade boxa. Z tego powodu, że ja się ogólnie na arcade'ach wychowałem ze szczyla. Ile hajsu na blachy przerąbałem. To nikt tego nie... Kurwa. Duże bydle, naprawdę, widzicie. Karton w kartonie. Jeszcze w jednym kartonie. Dobra. Wiecie co, ja odłożę ten karton, wyciągnę tamten karton, który jest w mniejszym kartonie jeszcze. O, to jest nie do ogarnięcia, no. Chyba chillu. No to jest chillu. Mamy już mniejszy karton z tego większego kartona. Urodził się nam konkretny taki kartonik. Uff. Widać już, skąd to jest dokładnie. Arcade. Classic Arcade Station, Professionalizing and bla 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 bla. Tak, no tutaj zdejmujemy konkretne zabezpieczonka. Dobra, to też ma kurwa. No. Jakby ktoś nie wiedział, arcade to są takie maszyny do grania, na których na przykład możemy na Sluga zagrać, Mortal Kombat, Street Fightera, Tekkena, takie. Dość często kiedyś były w barach, teraz tutaj nad morzem można spotkać. Wszyscy mają już komputery czy konsole, co nie? Tak przestawię na mnie, żeby było... Jestem piękny w ogóle, dzisiaj się nie goliłem. A nie o tym. Dobra, co mamy w środeczku? Okablowanie. Zasilacz. Z tyłu. Jakieś kable HDMI. Tu mamy drugą część zasilacza, widzę. Zasilacz, na szczęście gniazdo europejskie, dobrze, bo nie spojrzałem. Jak do komputera zasilacz. Część. Jakaś czarna zaślepka. O nie, bonusowy przycisk. Taki dla jaj. Ja chyba sobie tego nie będę musiał składać sam. Się tego nie spodziewałem. Przejściówka, jakby ktoś chciał pod monitor podpiąć. Z starego HDMI, fajna sprawa.
Serio, dali przycisk. Awarii chyba tutaj jeden. Mam nadzieję, że to kurwa nie odpadł coś. To by była lipa. <laughs> Dobra, kolejny zasilacz, a nie. Kabel USB 2.0. Zwykły pod monitor, jakby ktoś chciał podpiąć. Zajebista sprawa. Postarali się. Ilość kabli zadowalająca. O kurna, biały przycisk. Zaczynam się bać, kurna. Ja nie składałem arcade'a. Czytałem, dawało mi się, że jest gotowy, ale jestem noobem w tej kwestii. Instrukcja. Jakieś takie brzydkie do kabla. Dobra. Tutaj widać białą, czarną gałkę. Z drugiej strony mamy białą gałkę. Przypatrzyć się, co nie? Ściągamy steropian. Ole dojebany, kurwa. Taki chciałem. Wrócić. Widzicie w klimatach Tekkena, czyli to jest Street Fightera. Ryu na starcie. Jak widzicie. Taki dojebany. Pod arcade jest pod dwie osoby. Pod jedną mnie nie interesuje. Uff. Jest to Pandora Box z 6800 grami. Ma podświetlanko, te sprawy. Przyciski są. Dobra, chyba tego kartonu już nie potrzebujemy. Nie, dobra, damy do tamtego i przejdziemy do dania głównego, czyli pokażemy samą Pandorkę. Konsola, z tego co tam piszę, waży niecałe 4 kg, 3 kg z hakiem, nie pamiętam dokładnie ile. Osobnie kupiłem ostatnią sztukę. Się fajnie odbija, w dotyku jest szkło albo pleksa, nie jestem znawcą. Nie będę wam kitu wciskał. Fajnie to wygląda naprawdę. Zobaczmy, jak gałki śmigają. Tylko to czarno tu chodzi, ale tak jak jest klimat. Elegancko. Widzicie, dla fana arcade to jest 10 na 10. Nie trzeba całego, wiecie, całego to sprzętu, jest duży sprzęt w ogóle. Tu nawet jest fajny motyw z coinem, czyli wrzuć monetę i start. Tu jest pauza start, ale coin to wiadomo. Kiedyś to było na blachy, że się szło i wrzucało się tam blachy, czy takie okrągłe monety, można powiedzieć, albo hajs po prostu, zależnie po prostu od salonu gier, jak to się mówiło. Tak wygląda z dołu. Tak wygląda z tyłu. Wejścia są. Mam nadzieję, że wszystko ładnie śmiga. Ale zajebiste, kurna, cieszę się jak małe dziecko normalnie. To jest, kupiłem sobie moje dzieciństwo za niecałe 200 euro. Dokładnie za 175 euro chyba z haksem. Tak, warto. Tyle dać za swoje dzieciństwo, to są podnóżki fajne.
Fajnie to wygląda, obok nic nie ma. No to tyle z openingu. Już go wrzucam na YouTube. Później wiadomo, będzie grane. Tym bardziej, że mam Elgato, co nie, a tu widzicie, jest wyjście HDMI. Więc możecie się spodziewać streamów. No, ale fajnie. Narka.